Dobry wieczór, minęła 18:30, to są informacje kulturalne. Beata Chmielowska-Olech, witam Państwa. Sprawdźmy, co przygotowaliśmy w dzisiejszym programie. Ale na początek połączenie sztuki wysokiej i telewizyjnego show. W niedzielę 8 listopada na antenie TVP Kultura przyznano nagrodę Młody Muzyk Roku 2020. To ogólnopolski konkurs dla młodych artystów grających na instrumencie klasycznym. W tym roku zwycięzcą okazał się Jan Pieniążek. Znają ich fani na każdym kontynencie. Kultowy polski skład rockowy z Siemianowic Śląskich SBB jest na scenie już blisko pół wieku. Swój rockowo-bluesowy repertuar łączą z brzmieniem symfonicznym i właśnie to brzmienie, w dodatku długo wyczekiwane, udostępniono online. Od minionej soboty wszystkie instytucje kultury w Polsce są tymczasowo nieczynne. Powodem jest oczywiście światowa pandemia. Przyjrzyjmy się, jak sytuacja wygląda w innych krajach. Ponad 20 szlagierów autora, który legendą stał się już za życia. To niewiele, ale wystarczyłoby na deskach teatru w czasie jednego wieczoru wspomnieć sylwetkę Wojciecha Młynarskiego. Ostatniego dnia przed zamknięciem instytucji kultury na czas lockdownu w Teatrze Jaracza w Łodzi odbyła się premiera spektaklu Róbmy swoje w reżyserii Jacka Bączyka. Jeszcze kilka lat temu betonowe monolity były uznawane za przykry w odbiorze architektoniczny spadek odziedziczony po poprzedniej epoce. Dziś to obiekty, na które spoglądamy z fascynacją, ale i pewną dozą przerażenia. A to wszystko prezentuje album Brutal Poland. Dla fanów tańca i sztuki cyrkowej mamy dobre wieści. Występy Cirque du Soleil można teraz oglądać w internecie i to zupełnie za darmo. Słynna trupa cyrkowa, której występy były odwołane przez pandemię oczywiście, będzie teraz cieszyć oczy swoich fanów występami w internecie. Od niedzieli w sieci transmitowane są koncerty w ramach 18. edycji Festiwalu Muzyki Romantycznej, który zwyczajowo odbywa się w Skierniewicach. O muzycznych atrakcjach, które czekają na Państwa do środy 11 listopada opowie Anna Jankowska. Roman Dmowski i Józef Piłsudski. Ich walka o kraj władzy, ale i miłość to oś najnowszego spektaklu Teatru Telewizji. Choć akcja rozgrywa się na przestrzeni dwudziestu kilku lat, od 1892 do listopada 1920 roku, nie brakuje w tekście analogii do współczesności. Jak kończy się historia dwóch ikonicznych postaci polskiej historii, sprawdziła Dominika Matuszak. I to wszystko w naszym programie. Kolejne informacje kulturalne już jutro o 18:30. Gorąco zapraszam. Życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia.